Dochodzę do partnera, rozbijam jego ręce, przytulam się. Głowa tu do jego barku lub do tego barku. To już w zależności od waszych zdolności manualnych. Ciach, ciach. No jak? Ja zawsze lubiłem tutaj, ale to nie. Dochodzimy do partnera. Zauważcie, że cały czas partnera jakby ciągnę na siebie, a on mi się co zapiera. Stawiam ciężar ciała na tej nodze i teraz następuje zamiana. Tą nogą dochodzę, a tą podcinam. Naprężam ciało, wbijam partnera w matę. Biodrami blisko niego. Czego, czemu blisko niego? No, żeby nie zdążył nam czasami z rozpaczy wystawić kolana, żebyśmy się na, na jego biedne kolano nie naciągnęli. Więc dochodzę, rozbijając jego ręce i robimy sobie rzut do tyłu. Ci, co chodzą dłużej, mogą to robić w ten sposób, że atakujemy. Koshigurumę, partner się zaparł, wychodzę, ciach i robię ouchigari. Aleś fajnie robię. Ci, co chodzą dłużej, atakuję. Koshigurumę, partner się zaparł, odkręcam się, ouchigari. Ci, co krócej, do partnera na ugiętych nogach. Jestem skradającym się kotem, nie na prostych. I rzucam. Do roboty.